Dadelo, które specjalizuje się w sprzedaży rowerów, części rowerowych i odzieży kolarskiej, no i jakichś tam akcesoriów do jazdy na rowerze. Główny kanał dystrybucji to bardzo popularny sklep internetowy centrumrowerowe.pl, który oferuje 85 tysięcy ponad różnych produktów od blisko 520 marek. Od 2023 roku firma działa też w modelu omnichannel, że rozszerzyła swoją działalność o duże stacjonarne salony sprzedaży w największych polskich miastach. Są w Warszawie, są we Wrocławiu, są w Gdańsku. Patrząc na tempo wzrostu przychodów, widać bardzo wyraźnie, że spółka rozwija się mega dynamicznie i od kilku lat regularnie notuje wzrosty przekraczające 40% w ujęciu rok do roku. Tu mówimy o przychodach. No tylko że nie same przychody się liczą przecież gdzieś na końcu drogi. To ważne, ale nie tylko to jest ważne. No i nie obyło się bez znacznie trudniejszych momentów w całym biznesie Dadelo. Szczególnie trudny i wymagający dla firmy był rok 2023, kiedy mimo niezwykle mocnego, aż 61% wzrostu sprzedaży, zysk netto niemal całkowicie zniknął. Dlaczego zniknął? No przede wszystkim dlatego, że Dadelo musiało wtedy bardzo mocno przeceniać starsze modele rowerów, żeby zrobić w swoich magazynach miejsce pod nowe nadchodzące kolekcje. Jednocześnie mocno wtedy wzrosły wydatki na marketing, mocno wzrosły wydatki na logistykę i sporo kosztowało uruchomienie pierwszego dużego sklepu stacjonarnego. Do tego wszystkiego doszła jeszcze wyższa amortyzacja nowego zautomatyzowanego centrum dystrybucyjnego i wszystko to sprawiło, że z 3,9 miliona złotych zysku netto w 2022, w 2023 pomimo wzrostu przychodów Dadelo zostało symboliczne 80 tysięcy złotych zysku.
Not bad, not bad.